Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Gościem rozmowy kontrolowanej jest Krzysztof Dośla, przewodniczący Regionu Gdańskiego Solidarności. Rozmawia Leszek Szmidtke.
Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Co będzie się dziś działo w Warszawie?
No dzisiaj jest dzień debat, ale też dzień pikiety pod Ministerstwem Edukacji naszych koleżanek i kolegów Solidarności Oświatowej, którzy będą starali się, może z większym skutkiem niż wczoraj, wręczyć minister edukacji petycję dotykającą najistotniejszych dzisiaj problemów polskiej edukacji, a właściwie rujnowania systemu edukacji w Polsce, rujnowania polskiej szkoły.
Pan przewodniczący wyciąga plakat.
No wyciągam postulaty oświatowe, jakie dzisiaj nasze koleżanki i koledzy mają zamiar przekazać pani minister. Zobaczymy, czy to się uda. Czy w odróżnieniu od wczorajszego dnia pani minister edukacji wie, co oznacza słowo minister, a przynajmniej sens tego słowa.
Sięga pan do łaciny, tak, do tego, co tam oznaczało służebną rolę tego typu urzędników.
Ja staram się zawsze, <laughs> ja staram się zawsze rozumieć znaczenie słów takie, jakie im zostało nadane, a, a <laughs> tylko tyle.
Panie przewodniczący, będzie strajk generalny?
Nie wiemy, nie wiemy. Na dzień dzisiejszy realizujemy pierwszą część naszego protestu polegającą...
Bo to się układa w pewną ciągłość, taką dosyć logiczną i, i gdzieś tam na końcu coś poważniejszego raczej się można spodziewać.
Ale takie, takie zapowiedzi były. Zresztą w referendum, które prowadziliśmy w maju jeszcze w naszym związku, pytaliśmy o, o to, czy członkowie naszego związku byliby skłonni uczestniczyć w akcji protestacyjnej polegającej na manifestacji, czy byliby skłonni do uczestnictwa w strajku. I muszę przyznać, że majowe referendum w skali kraju pokazała, pokazało, że większość członków Solidarności, to w istotnej wielkości, ponad dwieście tysięcy, gotowa jest do uczestnictwa w strajku. Na dzień dzisiejszy podjęliśmy decyzję w posiedzeniu Komisji Krajowej jeszcze w czerwcu, że jako pierwszą formę nacisku, który ma spowodować rozpoczęcie rzeczywistego w Polsce dialogu nad rozwiązywaniem najistotniejszych dla nas problemów, to jest akcja protestacyjna w Warszawie. Jeżeli ta akcja nie przyniesie oczekiwanego rezultatu, jeżeli rządzący nie zrozumieją, że należy usiąść do stołu i uczciwie rozmawiać, uczciwie starać się znajdować najlepsze dla nas wszystkich rozwiązania, to będziemy się zastanawiali nad dalszymi formami protestu.
Chcecie obalić rząd?
Ja muszę powiedzieć tak, że z tego, co do dnia co do dzisiaj się działo, czy do, do cały czas się dzieje już od niestety kilku lat, to ten rząd ma taką daleko idącą niechęć do rozmawiania z kimkolwiek.
Albo chcecie zmusić do dymisji?
Znaczy prawdopodobnie skupiają, przynajmniej w ostatnich miesiącach, władzę polityczną na tyle spory wewnątrzpartyjne w ich ugrupowaniach, że nie są zdolni do, do, do merytorycznej dyskusji. Zresztą nawet nasze uczestnictwo w wielu posiedzeniach sejmowych komisji pokazuje, że przedstawiciele tego ugrupowania, czy P S L u, czy Platformy, nie są zdolni do merytorycznej dyskusji, do merytorycznych rozwiązań, że wszelkie rozwiązania, które są podejmowane, są podyktowane tylko i wyłącznie bieżącą polityką, a nie dobrem gospodarki czy dobrem społeczeństwa i to jest najbardziej przykre. A chcielibyśmy rozmawiać o tym, jak rozwiązywać <clears throat> podstawowe dla polskiego społeczeństwa problemy, jakim jest bezrobocie, jakimi są rosnące koszty życia, jakie jest zubożenie społeczeństwa, galopujące wręcz. Nie wiem, czy jest...
Ale przepraszam, ale premier, także politycy Platformy mówią, ale to przecież związkowcy opuścili komisję trójstronną, kiedy chcieliśmy rozmawiać.
Znaczy myśmy zawiesili nasze uczestnictwo w posiedzeniach Komisji Trójstronnej z prostego powodu, że uznaliśmy, i to trzy związki, trzy, trzy związki, trzy związki razem, co po raz pierwszy się zdarzyło po osiemdziesiątym dziewiątym roku, aby trzy centrale związkowe reprezentatywne zawiesiły swoje uczestnictwo w dialogu instytucjonalnym.
No to zawieszenie było bardzo taką demonstracyjnym wejściem.
Z prostego powodu, że nie chcemy, aby Komisja Trójstronna była fasadą i parawanem dla rządu, a z drugiej strony Komisja Trójstronna niestety od dawna nie miała nic do powiedzenia w najistotniejszych dla nas wszystkich kwestiach. Ja przypomnę tylko zobowiązanie w dwa tysiące dziewiątym roku.
Ale panie przewodniczący, tutaj taka... Mhm.
Pan premier zobowiązał się na posiedzeniu Komisji Trójstronnej, kiedy był podpisywany tak zwany pierwszy pakt antykryzysowy, że przedstawi w najbliższym czasie rozwiązanie, które pozwoli tak zwany harmonogram dojścia płacy minimalnej do pięćdziesięciu procent wysokości średniego wynagrodzenia. Do dnia dzisiejszego pan premier takiego rozwiązania nie przedstawił, a potem sobie jeszcze drwił i kpił z tego. Już nie mówiąc o tym, że oczywiście na polecenie rządu politycy w parlamencie całkowicie zmienili to, co zostało wówczas wynegocjowane na posiedzeniu Komisji Trójstronnej. Historia podwyższenia wieku emerytalnego. I nie mówię tu o podejmowanych decyzjach, ale choćby o tym, że nie było żadnego merytorycznego dialogu na posiedzeniach Komisji Trójstronnej na ten temat. Historia zmian w kodeksie pracy ostatnich, wprowadzenie dwunastomiesięcznego okresu rozliczeniowego i sposób wprowadzenia pokazuje, że niestety rząd traktował w sposób bardzo niepoważny partnerów społecznych.
To o tym za chwilę trochę więcej, panie przewodniczący. Dlatego, że...
Komisja Trójstronna przestała spełniać swoje zadanie i uznaliśmy, że no nie możemy <laughs> być ośmieszani w nieskończoność przez rząd w, w ciele, które o niczym nie stanowi.
No dobrze, tak było przez kilka dobrych lat, że to rzeczywiście rząd no, niezbyt poważnie traktował stronę społeczną, zarówno związkowców, jak też pracodawców. No ale teraz się sytuacja zmieniła. Rząd, można powiedzieć, że nie ma już takiej siły, jak miał dawniej. I co, na pochyłe drzewo kozy skaczą?
Nie, my od początku mówimy, od początku mówimy, że chcemy rozmawiać i oczekujemy takiego partnera po stronie rządowej, który będzie poszukiwał najkorzystniejszych dla nas wszystkich rozwiązań.
Korzystacie z okazji. No ale to słowo dialog pa, pada, panie przewodniczący, i z waszej strony wielokrotnie, ze strony rządowej wielokrotnie, tylko jak wy rozumiecie dialog?
Ja przypomnę, ja przypomnę, ja przypomnę, tak, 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 tylko my, tylko my, my, roz, my rozumiemy, my rozumiemy, my rozumiemy dialog jako poszukiwanie y, takiego mądrego, dobrego dla wszystkich kompromisu w najistotniejszych sprawach.
Jak w ogóle ten dialog przy, przez różne strony jest rozumiany?
I takimi sprawami między innymi jest rynek pracy, jest bezrobocie, jest ubożejące społeczeństwo, jest sytuacja dramatyczna w służbie zdrowia, fatalna sytuacja w oświacie, tak naprawdę likwidacja polskiego przemysłu. No gdzie by nie tknąć niestety, dzisiaj możemy to spokojnie powiedzieć, to wy, Polska wygląda tak, jakby przeszło przez nią tsunami. Szanowni Państwo, nie wiem, czy taka wiedza jest. No, <laughs> na dzień dzisiejszy szczyt sezonu na wybrzeżu, sto dziesięć tysięcy bezrobotnych. trzynaście ponad procent w lipcu, na koniec lipca bezrobocie. Naprawdę od sześciu czy siedmiu lat takiego poziomu bezrobocia w ogóle nie notowaliśmy w naszym województwie. I trzeba mieć świadomość, że spośród tej grupy bezrobotnych niecałe osiemnaście procent posiada prawo do zasiłku dla bezrobotnych, czyli
Ale panie przewodniczący, nie jesteśmy samotną wyspą, która y, ulega, y, i w dodatku jeszcze zieloną, która, która nie ulega temu, co się dzieje dookoła i w kraju, i, i w Europie, i na świecie.
no tak, ale to, to musielibyśmy wtedy ustalić, co premier miał na myśli, mówiąc o tej właśnie Zielonej Wyspie i, i, i o tym, i o tym, że, że kryzys, którego zakończenie ogłosił, tak naprawdę do Polski nie został wpuszczony.
Już nie wnikając w to, co on miał na myśli,
My jesteśmy naprawdę w bardzo głębokim kryzysie, a mało tego, w Polsce o tym kryzysie nie chce się rozmawiać. Ja może przypomnę tylko jedną rzecz, bo wiele osób powołuje się na etos Solidarności, na korzenie. Ja przypomnę, że był taki postulat, który się nazywał postulatem numer sześć.
sięga pan do dwudziestu jeden postulatów z sierpnia osiemdziesiątego roku.
Oczywiście, że tak, no bo <laughs> wie pan, jeżeli tak wielu polityków dzisiaj rządzących odwołuje się do etosu sierpnia, to powinni sobie przypomnieć albo zrozumieć, albo przeczytać ze zrozumieniem postulat szósty, który mówił podjąć realne działania mające na celu wyprowadzenie kraju z sytuacji kryzysowej poprzez podanie do publicznej wiadomości pełnej informacji o sytuacji społeczno-gospodarczej, umożliwienie wszystkim środowiskom i warstwom społecznym uczestniczenie w dyskusji nad programem reform. I to był postulat szósty z roku osiemdziesiątego z postulatów, które podobno według niektórych rządzących zostały zrealizowane. Przecież wypisz, wymaluj, mamy dzisiaj taką sytuację i wypisz, wymaluj, dzisiaj mamy daleko no, idącą arogancję <laughs> rządu, przynajmniej w tych kwestiach, i daleko idącą niechęć do rozmawiania o rozwiązywaniu sytuacji kryzysowych.
Panie przewodniczący, mówi pan o dwustu tysiącach członków Solidarności, którzy zadecydowali, czy, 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 czy którzy wzięli w referendum, głosowali tak.
Którzy w referendum głosowali za strajkiem.
Bo zastanawiam się, jest tak, kilka milionów pracodawców, nawet wliczając w to te jednoosobowe firmy, jest kilkanaście milionów pracowników. Niewielka część z tych kilkunastu milionów to są związkowcy, obojętnie jakiego związku, ale, ale w sumie niewiele.
Hmm.
Interesy są bardzo różne, bardzo sprzeczne często. Kogo reprezentujecie?
Reprezentujemy na dzień dzisiejszy ponad osiemnaście procent pracowników, którzy są zrzeszeni w Polsce w związkach zawodowych. Oczywiście smuci nas ta sytuacja, że, że taka sytuacja jest taka niechęć tam, gdzie, tam, gdzie jest to możliwe do zrzeszania się. Chociaż muszę przyznać, że nawet w ostatnim czasie rejestrowaliśmy w regionie gdańskim trzy nowe organizacje związkowe w zakładach pracy, w których one nie funkcjonowały. Ale jeżeli w prywatnych zakładach pracy, ale jeżeli spojrzymy na tą nagonkę, jaka jest organizowana od dawna na związkowców, jak spojrzymy, w jaki sposób w Polsce realizowana jest wolność związkowa i prawo do zrzeszania się, prawo przynależności do związku zawodowego, gdzie dzisiaj w wielu zakładach pracy za próbę założenia związku zawodowego zwalnianym jest się z pracy, że za przynależność do związku zawodowego można na przykład nie awansować.
W prywatnych zakładach pracy?
To są oczywiście, to są, to są, nie, dlatego, dlatego że, że jest takie przyzwolenie polityczne, a niestety w rodzącym się kapitalizmie, w tym pierwszym pokoleniu kapitalistów czy tak zwanych biznesmenów, przejawiają się postawy charakterystyczne dla kapitału, kapitalizmu dziewiętnastowiecznego, co nie dziwi, bo gdzie ci ludzie bardzo często wywodzący się rzeczywiście z dawnej nomenklatury mieli się uczyć budowania tego systemu kapitalistycznego.
Bo jesteście bardzo destrukcyjni, znaczy postrzegane jako siła destrukcyjna w firmie, jeżeli chodzi szczególnie o firmy prywatne. A związkowcy są w dwudziestym pierwszym wieku?
No, a związkowcy są w dwudziestym pierwszym wieku, co pokazujemy, że chcemy rozmawiać. Jeżeli, szanowni państwo, jeżeli mamy do czynienia z sytuacją taką, że na dzień dzisiejszy sto jedenaście milionów złotych za pierwsze półrocze roku dwa tysiące trzynastego pracodawcy zalegają pracownikom w postaci niewypłaconych wynagrodzeń, że jest to o dwadzieścia procent więcej niż w analogicznym okresie roku dwa tysiące dwunastego, że w dwa tysiące dwunastym roku z pieniędzy publicznych, z naszych podatków zostało wydanych sto czterdzieści miliardów złotych na inwestycje infrastrukturalne w przetargach publicznych. Rezultat tych wydanych tych pieniędzy jest taki, że ponad dwieście przedsiębiorstw upadło, a sto tysięcy pracowników straciło pracę. No naprawdę jest powód do zaniepokojenia. Jeżeli wiemy, że płacimy, <laughs> że jeżeli, jeżeli, jeszcze tylko jedno słowo, jeżeli, jeżeli w naszym województwie zauważymy, jak naprawdę wygląda sytuacja przemysłu stoczniowego, że poza bardzo chwalebnym i, i, i z czego się cieszymy przykładem grupy remontowej, przemysł stoczniowy tak naprawdę jest przemysłem ginącym.
Panie przewodniczący, długo byśmy mogli rozmawiać o, o przyczynach tego stanu rzeczy. Proszę mi na koniec jeszcze jedną tylko...
Że jeżeli spojrzymy na sytuację w służbie zdrowia, która jest rujnowana, że płacimy jako Polacy najwięcej za leki w Europie, że nawet według wskaźnika W H O płacimy dzisiaj już tyle, że, że przekraczamy ten tak zwany próg bezpieczeństwa. To znaczy, że większość osób, która, która powinna kupować leki, zaczyna rezygnować z zakupu niektórych leków.
Okej, panie przewodniczący, to, to dwie, dwie rzeczy.
I ja muszę powiedzieć, że tych, tych, tych rzeczy, które powinny niepokoić, jest całe mnóstwo.
Dwie rzeczy. Rozumiem, że przemysł stoczniowy w postaci tego, co się dzieje w firmie na przykład Christ i wielu innych o podobnym charakterze, nie uważacie, że istnieje, bo nie spełnia pewnych oczekiwań związanych z tym zabezpieczeniem socjalnym, tak?
Nie, my uważamy, my uważamy, my uważamy, że istnieje, tylko uważamy też, że rolą państwa <laughs> jest cywilizowanie pewnych obszarów. Cywilizowanie w taki sposób, aby pożytek z funkcjonowania tych podmiotów miało państwo, pracownicy i pracodawca. W
Okej, czyli przemysł stoczniowy jednak nie umiera, a istnieje. Natomiast intryguje mnie,
Przemysł, przemysł stoczniowy istnieje, ale jest w stanie agonalnym niestety, bo jeżeli Agencja Rozwoju Przemysłu, ratując przemysł stoczniowy, Teraz, w tym czasie, w ostatnich miesiącach, łącząc dwie stocznie na Pomorzu Zachodnim, jedną z nich likwiduje, no to tak dosyć opacznie rozumiemy ratowanie przemysłu stoczniowego.
Powiedzmy tak, pomoc publiczna jest w trzydziestu procentach w przemyśle stoczniowym, siedemdziesiąt procent nie korzysta z pomocy publicznej i nawet nie ma zamiaru, ale to na marginesie. Intryguje mnie na koniec postulat.
Ale żeby było, żeby było śmieszniej, to ta pomoc publiczna udzielana w przemyśle stoczniowym niektórym podmiotom gospodarczym, mało tego, osobom fizycznym prowadzącym działalność gospodarczą, jest udzielana bez jakichkolwiek zasad, bez jakichkolwiek kryteriów, bez jakiegokolwiek czytelnego wzorca, według którego nasze pieniądze publiczne powinny być wydawane.
To jest inna sprawa.
I o tym, i to te, o, to też, o tym też mówimy i to apelujemy.
Panie przewodniczący, Polska ma najwyższą w tej części Europy płacę minimalną i tak na dobrą sprawę ustępujemy jedynie krajom starej Unii.
Polska, jeśli chodzi o realną siłę nabywczą tej, tej, tej płacy minimalnej, to jest w szarym ogonie Europy niestety. I, i, i te opracowania, które pokazują, że Polska ma najwyższą, najwyższą płacę minimalną, <laughs> ależ oczywiście, że nie.
Nie wierzy pan w nie?
Jeżeli mamy świadomość, że płaca minimalna w Polsce na dzień dzisiejszy to jest około, to jest nie około, to jest tysiąc sześćset złotych, a w przyszłym roku to będzie tysiąc sześćset siedemdziesiąt złotych, to tu jedynie gra kursami walut powoduje, że ta płaca minimalna w Polsce w statystykach jest albo wyższa, albo niższa. Natomiast każdy z nas doskonale zdaje sobie sprawę, jak można utrzymać rodzinę czteroosobową, otrzymując wynagrodzenie brutto, bo przypomnę, że to jest płaca brutto tysiąc sześćset złotych. Czyli to jest, to jest netto, to jest netto około, to jest, to jest netto około tysiąc sto złotych.
To do, do problemu płacy minimalnej wrócimy w programie po dziesiątej, w programie Ludzie i Pieniądze Radia Gdańsk.
To oznacza, że na, w czteroosobowej rodzinie na jedną osobę w rodzinie przypada nawet nie trzysta złotych. Jak można żyć za trzysta złotych na osobę w rodzinie? Szanowni Państwo, szanowni Panie redaktorze, łatwo sobie wyobrazić.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.
Rozmowa kontrolowana.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.